Dzień dobry, dzień dobry w kolejnym odcinku. Mam wrażenie, że zaczynam podobnie odcinek jak w ubiegłym tygodniu, tylko w ubiegłym tygodniu piekłam babkę, a dzisiaj zrobimy sernik. Sernik jest pyszny, taki klasyczny bym powiedziała, ale fajny, wilgotny. To też zależy od sposobu pieczenia, później Wam o tym powiem. I nie, to jeszcze nie na święta. Ja dzisiaj akurat piekę sernik, słuchajcie, bo jest u nas taki kiermasz charytatywny, gdzie będą sprzedawane różne ozdoby świąteczne, ale także ciasta dla Piotrusia Szliwy, więc jeżeli macie ochotę też pomóc, dołożyć swoją cegiełkę, czy kupić wirtualny kawałek ciacha, to bardzo Was proszę, bo ta zbiórka idzie strasznie powoli. Piotruś skończył 5 lat teraz, w kwietniu. Czasu na podanie leku on już nie ma, a ma dopiero ponad milion zebranych z 15 milionów, więc to jest straszne. Dobra, ja zrobię sernik. To będzie sernik taki okrągły w tortownicy. I czasami jak piekę ten sernik, to po prostu upiekę, studzę go i jemy, ale dzisiaj zrobię go z taką polewą z pistacjami, z kremem pistacjowym i z białą czekoladą. To jest przepyszne, ale już bardzo słodkie. Mam tutaj naszykowane prawie wszystkie składniki. Ser, którego będę używała, jest to ser z wiaderka, po prostu taki twaróg już zmielony. Zaczynamy. Ja sobie jeszcze zrobiłam kawkę, więc będę sobie popijać. I co my tutaj mamy? W pierwszej kolejności masło. Masło już sobie wyjęłam z ponad godzinę temu, żeby ono się zrobiło miękkie. Będę ucierać z cukrem pudrem, ale nie jakoś szczególnie długo. Po prostu chwila, żeby to się porządnie ze sobą połączyło. Później do tej masy dodam nie całe jajka, tylko same żółtka. Białka będę później ubijać osobno. Mam też tutaj śmietankę, to jest śmietanka 30. Mam też kaszę, to jest kasza manna i dodam jeszcze łyżkę budyniu. Tam jest twaróg, z rodzynek zrezygnuję, bo wiem, że podzieleni są wszyscy. Jak już masło mam utarte z cukrem pudrem, to dodaję prawie resztę składników oprócz ubitych białek, więc w pierwszej kolejności dodam żółtka, chwilę zamieszam i już później wszystko po kolei. Ser, śmietanka i kasza manna plus budyń.
Do białek standardowo, ja tak zawsze robię. Kiedy ubijam białka, obojętnie do czego, dodałam szczyptę soli i użyję sobie do tego blendera, żeby nie brudzić kolejnej. Może nie, żeby nie brudzić. Mogłabym to przełożyć i znowu użyć miksera, ale dobra, ubijamy. I już na tym ostatnim etapie nie używam miksera. Tutaj mam tą masę serową, a tutaj białka. Białka dodaję do masy serowej, później już wszystko wymieszam łyżką. Tortownicę wyłożę papierem do pieczenia i słuchajcie, jak ja piekę ten sernik. Długo, mniej więcej 1,5 godziny, ale w niskiej temperaturze. Kiedyś piekłam inaczej, zmieniłam to i uważam, że tak jest lepiej. On całkiem inaczej wygląda, inaczej też smakuje. Naprawdę spróbujcie.
Spróbujcie, bo warto.
Serniki to są klasa, co?
Warto, warto próbować takie rzeczy.
Ale ten Grzesiu nie dla nas. Sernik. Nie wiem, czy to widać, ale na dnie piekarnika jest naczynie z wodą, naczynie żaroodporne, żeby ten sernik był taki mokry. Jeżeli nie macie dość tematów ogrodniczych, to zaraz pójdziemy do sadu. Dwie nowe skrzynie, to jest jedna na drugiej. One są niskie i najprawdopodobniej wylądują właśnie w sadzie. W jednej będziemy uprawiać arbuzy, a w drugiej najprawdopodobniej ogórki. Ale to zobaczymy, jeszcze mam inne pomysły. Czosnek po przymrozkach. Grzesiu, ty się znasz. Chyba nic mu nie jest, co? Trochę ma takie liście na końcach.
Spokojnie.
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 Będziesz miał pierwszy raz czosnek ze swojego ogrodu.
Nawet te pąki przetrwają na pewno.
No trochę u nas pomroziło.
O, odpadł.
Co?
Odpadł mi. Ten już nie wpadł.
Nie dotykaj, nie dotykaj. No było trochę u nas ostatnio przymrozków, więc pochowaliśmy to, co jeszcze nie było posadzone, to, co dokupiliśmy do garażu. I patrzcie, jaki zielony busz się tutaj zrobił. Wszystko zaczęło puszczać liście. Dzisiaj sadzimy dalej, sadzimy dalej, bo już ponoć przymrozków ma nie być. Przepięknie kwitnie tam to na różowo. To jest migdałek. Ciekawa jestem, czy doczekamy się swoich migdałów, a jak nie, to chociaż na kwiatki pięknie popatrzeć można.
Zabrałam się teraz za robienie polewy, rozpuszczam tutaj dwie czekolady. Mam taki krem pistacjowy, ale najpierw dodam śmietankę, 30, to się połączy i na koniec właśnie ten krem pistacjowy.
A mogę trochę tego kremu pistacjowego?
A mogę, mogę, mogę? Dobra, sernik jest gotowy. Już tutaj nic więcej nie upiększam, bo przydobrze. No słaba jestem w dekoracjach, ale w smaku myślę, że będzie git. Jeden świąteczny wypiek mam z głowy. Dzisiaj kupiłam barana. Takiego, o, takiego. Chodź, Livia, zobacz. Może być taki? Co?
Mogę odgryźć nos?
Czy możesz mu odgryźć nos?
Tak.
No coś ty. To będzie taka dekoracja. Zaraz go damy na jakiś ładny talerzyk.
O, to jest jadalne?
Przystroimy. Te, żartownisiu.
No to jest jadalne?
On jest jadalny, ale on będzie naszą dekoracją, wiesz? Jest taki ładny, że szkoda go jeść.
No, dobra.
A skoro wszystkie drzewka posadzone, no to czas na podlewanie. Sucho jest, ciepło ma być. Myślę, że jak dostaną wodę, to powinny się przyjąć. Dobra, przełożę sobie tutaj węża. Idę na drugą stronę. Liwcia woli konewką podlewać. Tak?
Mogę zatankować?
Dobra, odłóż, połóż, połóż. O,
Tak, zatankuję.
ale zimno się zrobiło. Uniesiesz? Niesiesz, powoli, misiu, to ciężkie jest. Nie musisz tego nosić. Patrz, tu się samo leje. Dawno nie było u nas gofrów, oj dawno. Pierwsze sztuki siedzą już w środku. Ciasto zrobiłam sporo, więc chyba dzieciaki będziecie mieć na dzisiaj i na jutro te gofry. Zaraz Wam pokażę.
Teraz sobie przypomniałam, że przecież dobre gofry nie mogą być odkładane tak, tylko na kratkę. Zapomniałam o tym. No i będą miękkie, bo nie odparowały. Trudno. Trudno. Dobra, poprawiam się, wzięłam kratkę, bo naprawdę jest duża różnica, jeżeli gofry odparują. Dzisiaj właśnie nie mamy bitej śmietany, więc gofry zjemy sobie z dżemem i z owocami. Mamy borówki, mamy banany. Będzie pysznie. Jedna dziewczyna gotowa. O, coś się drapie. Druga dziewczyna gotowa i trzecia też.
Nie.
Ty nie idziesz ze mną na dwór? Czy idziesz?
Idę.
Idziesz. Ja idę myć okna. Dobra pogoda dzisiaj jest, bo słońce zachodzi, więc nie są nagrzane szyby, a dla mnie to jest najlepsza pogoda do mycia okien.
Mama, będę mogła ci pomagać.
Słucham. O, ja liczę na to, chociaż drabinę, żebyś przytrzymała z mamą.
Nie, ja chcę pospróbować.
No, chyba pogoda się robi. Dzisiaj mam tyle pracy w ogródku zaplanowanej. Nie wiem, czy to wszystko ogarnę.
A nie martw się, mamusiu.
O, nie martw się, mamusiu, ja ci pomogę. Kochana jesteś. O, widzę, że okno jest jeszcze bardzo brudne od środka, ale zawsze zaczynam od zewnątrz. Nie wiem dlaczego tak, bo w środku to zawsze można umyć, a na zewnątrz to nie zawsze pogoda sprzyja. Więc wykorzystuję, póki jest pogoda. Gadaj, że ty się pajączka boisz. Już wam pokazuję, o co ten wielki hałas. A wiesz, że są dwa?
Nie!
Janek, ale pogoda, co? Ten szalik możesz sobie zdjąć, wiesz, jest za ciepło, bo jest tak ciepło, że można się rozpłynąć. Nie, on chce żyć. Ja go zaraz przegonię gdzie indziej, ale nie będę go zabijać.
A uniosła.
Dobra, pokaż te pająki, bo widzę, że piszczysz. Gdzie ten pająk?
Dwa.
Gdzie?
Tam, na ognie.
Gdzie?
Na ognie.
Ten? Ale fajnie wygląda.
Jak rozgwiazda.
No. No.
Czy to jest pająk?
Ja bym go zostawił, wiesz?
To jest pająk?
Ja bym go zostawił, bo on tu...
Ale to jest pająk czy lis?
Tak, o, tu drugi jest. One takie muszki będą zjadać. Patrz, tu się coś w sieć złapało. Jakiś robal. No.
Słuchajcie, mega polecajka, że ja tego wcześniej nie odkryłam. Przez 2 lata ponoć tu mieszkamy z silikonem czy z jakąś pianką montażową na oknie. To bardziej była pianka montażowa. Idealnie zeszło. Po prostu słuchajcie, idealnie 3 ruchy, nie ma nic. Więc polecam. To jest dedykowane do płyt indukcyjnych i tak się nazywa właśnie, nożyk do płyt indukcyjnych.
Figa! Figa!
Też sobie płytę doczyszczę tym później.
Figa! Figa!
Tak jest?
Mama, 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 bawimy się gąski do gąski do domu i możesz być wilkiem.
Gąski, gąski do domu. Ła!
Możesz.
<laughs>
Co to, silikon, tak? No.
Nie, to chyba była pianka montażowa, wiesz? Ale chyba ładnie schodzi, co?
Ale schodzi. No.
Znaczy, to jest do płyt indukcyjnych specjalny, wiesz? Więc nie powinien chyba narobić. A to z drugiej strony wygląda...
Nie, jak nie zrobisz takiej rysy w poprzek, to nie. Tutaj jeszcze coś jest, o.
Mama!
Ty faktycznie, nie
No.
Dobrze, że znalazłam ten.
widziałem tego. Tyle lat tu mieszkam, nie widziałem żadnych brudnych szyb.
Ja tego nie mogłam doszorować tak gąbką, a tym schodzi idealnie.
Dobra, jadę na pole.
Ale co robię?
Mama, ja chcę z tobą. Tobą.
Na razie na gospodarstwo jadę, zobaczyć tam i wrócę i pojedziemy gdzieś na pole może.
Jej! A pójdziemy na spacerek dzisiaj?
Też.
Janek! Bawimy się w gąskie, gąski do domu?
A jak to się gra?
Może patrz. Ja na przykład, że ja tutaj stoję i wołam gąski, gąski do domu, a wy ty jesteś na przykład tam.
No. No.
Gdzie figa?
No.
I ja... Patrz, Janek, zobacz, idź tam.
Dobra, stoję tu, no.
Gąski, gąski do domu!
Ale co mam robić?
No,
Odpowiadasz.
krzyczycie, boimy się.
Boimy się.
Czego?
Złego.
A gdzie on jest?
Gdzie on jest? Za lasem.
A co robi?
Gąski, gąski do domu. I biegniecie do mnie, jak wilk was złapie, jak wilk, jak wy nosicie mnie do mnie.
O co chodzi? To ty nas masz złapać, ty jesteś wilkiem.
Idę się złapać gąskę.
No to mam cię.
Jak ona stąd biegnie.
Mam cię, gąsko.
Łapię go! Wilkiem jestem.
Uciekajcie przed tym wilkiem! Mycie okien z dziećmi. Mamo, ja ci pomogę. Mamo, gąski, gąski do domu. Teraz mamo, chodź do piaskownicy. No dobra, zaraz zobaczymy. O co kaman. Co tam?
Tak, chcę zupkę ogórkową.
Czy chcę zupkę ogórkową? Poproszę.
Tylko że są z innymi dodatkami.
Okej, ja lubię dziwne dodatki. A ty, Jasiu, co chciałeś?
No, też robię dania.
A,
Ja robię desery.
uwielbiam desery, aż za bardzo.
Tylko że trochę jest takie śmieszne i trochę to wygląda. Zupka ogórkowa.
Pychotka, a to?
Pierniczki. Tutaj posypka do pierniczków.
O, dziękuję bardzo. Pojadłam. Jeszcze przed świętami przyjedzie do nas ekipa. Będziemy zadaszać swój taras. Bardzo się z tego cieszę. Wybór był trudny, strasznie trudny, czy my to zadaszymy i jak my to zrobimy. No ale w końcu jakaś decyzja musiała zapaść, więc w następnym filmie być może Wam już coś więcej będę mogła pokazać. Chyba mają być w środę i w czwartek przed świętami, więc zobaczę kiedy uda mi się cokolwiek nagrać. No a teraz chciałabym też trochę tutaj posprzątać. Już mamy wstępnie te płytki umyte, a jeszcze meble sobie poprzecieram. Cały grill jest strasznie brudny. Co tam jeszcze? Stół tak samo, krzesła wszystkie do umycia, więc jest co robić. No ale coś za coś, żeby później przez cały sezon korzystać, żeby było pięknie, miło i ładnie, to trzeba się trochę wysilić. Nie wiem, kiedy się z tym wszystkim wyrobię. Szklarnia też czeka na uporządkowanie. Mam tam kumkwaty, które chcę przesadzić i one już wylądują chyba na dworze. Tak samo dwie oliwki. Myślę, że spokojnie mogę je wystawiać. I zaraz Wam pokażę, jaką mamy piękną sałatę. Pójdzie chyba na niedzielny obiad. Na pewno pójdzie na niedzielny obiad. Widzę już takie dwie potencjalne kandydatki.
Oprócz tego jeszcze mam trochę pracy w sadzie, więc kilka dni mi to wszystko zajmie. A jeszcze w ubiegłym roku kupiłam takie fajne, duże donice i właśnie w tej większej wyląduje ten większy kumkwat. Nie wiem, czy on odbije. Na razie wygląda gorzej niż chyba miesiąc temu. Już tak fajnie zaczął odbijać, a później nie wiem, co się wydarzyło. Z tym przesadzaniem pójdę na trawę, bo jak ziemia się nasypie tu na te kamyki, to później będą rosły chwasty. I no powiem wam, że naprawdę się zmęczyłam. Szkoda, że nie ma Grześka w domu, ale pojechał na gospodarstwo. Na pewno nie będę żałowała dla niego nawozu. Nawet żebyśmy tych owoców mieli nie jeść, ale żeby miała odżyć, to nie będę nawozu żałować. Dobra, mam ziemię, mam keramzyt, działam. Chyba zużyję wszystkie otwarte worki z ziemią. No ale trochę tego idzie, duża donica, więc też może na dłużej mu wystarczy. Zobaczymy. Nie chciałabym, żeby te korzenie miał na wierzchu, a widzicie, tak mu tutaj wychodzą, więc je poprzykrywam. Jedna roślina z nie wiem ilu jest. Nie, jeszcze dwie oliwki, jeden kumkwat mały. I jeszcze 15 innych doniczek w sadzie na mnie czeka. Nie wiem, może macie jakieś rady, czy ja powinnam poobcinać te gałązki, żeby on ruszył, czy dać mu święty spokój? Nie wiem, co mam z nim zrobić. A bardzo mi na nim zależy. To czeka na posadzenie. Idziemy dalej. Tu już jest posiana trawa. Słuchajcie, sad mamy, można powiedzieć, że prawie skończony. Tutaj jeszcze trochę donic mam do wysadzenia. I muszę to zrobić dzisiaj, bo jest tak gorąco, że ja się boję, że to znowu wyschnie za bardzo. Pięknie już liście puściło. Łącznie w sadzie mamy 30 Trzy drzewa, więc trochę tego jest. Więc ja już się z Wami żegnam. Pewnie będą kolejne aktualizacje. Jagoda Kamczacka Wojtek. Nie mam jednej. Wiem, że trzeba mieć co najmniej dwie, żeby to dobrze rosło. Trochę się oczytałam. Taka ogrodniczka się ze mnie <laughs> robi, że ho, ho. Oczywiście uczę się na błędach, ale co nieco mogę już podpowiedzieć. Dziękuję za dzisiaj i życzę Wam spokojnych, zdrowych świąt. Nie nakręcajcie się, jak coś nie wyjdzie idealnie, to nic. Najważniejsza jest rodzinna atmosfera i fajne osoby dookoła.